Witam serdecznie, z tej strony mareight. To jest Zagrajmy w Dark Souls 2. Zaczniemy trochę nietypowo, gdyż od drugiego DLC, które jest zatytułowane Crown of the Old Iron King, czyli po prostu korona starego żelaznego króla. Zacznijmy jakoś tak od środka, w sumie mam nadzieję, że się nikt nie obrazi. No ogólnie moja postać może tak wygląda, jest to ogólnie mag, jak już pewnie niektórzy zdążyli zauważyć. To jest wyposażenie, którym się obecnie posługuję. Jeszcze informacje może lekkie o graczu. Nie to chyba. O to. No to mniej więcej te statystyki wyglądają w przypadku mojego maga. No i co, chyba nie ma co przedłużać. Aha, jeszcze na początku chciałem serdecznie pozdrowić demo z kanału psvideos.pl, PS3 chyba videos.pl nawet, dzięki któremu właściwie w ogóle się zainteresowałem tą produkcją i pewnie się zaraziłem właściwie nią. No dobrze, także rozglądaj się uważnie. No dobrze, no to lecimy. Zobaczymy, co jest na tej tablicy. Chyba nie bardzo sobie życzę naszej obecności w tym oto miejscu. No dobra, użyjmy klucza i zobaczymy, co nam przyniesie te drugie już właściwie DLC, które miało premierę 26, tak, czyli jest już całkiem niedawno. Od razu powiem, że już tam mniej więcej obserwowałem, jak to wygląda. Obejrzałem bodajże dwa odcinki, mniej więcej początek, więc jak początek mniej więcej wygląda, także wiem, czego się spodziewać na początku. Później to jest dla mnie wielka tajemnica, na bossie jeszcze na bossie nie byłem, ale żadnego jeszcze właściwie nie widziałem do tej pory. Więc w sumie nawet nie wiem, z kim będę walczył. No pewnie też nie, pewnie jeszcze też na pewno nie w tym odcinku w każdym razie.
No i co? No i zobaczmy tutaj. W ogóle te figurki, które były w tamtym, o i tutaj też, w tym miejscu przypominają te figurki z drugiego DLC, czyli Crown of the Sunken King, jeśli dobrze pamiętam. I tam jak się szło na tego bossa dodatkowego, gdzie było trzech właściwie, to ci bossowie właściwie, tak to było takie trio, które było dosyć wymagające i tam były podobne figurki, wydaje mi się, ale mogę się mylić. No dobra, mamy windę. Myślę, że nie będę przedłużał i jedziemy do góry. Mam nadzieję, że tutaj magia się przyda. O, fok mamy na początku. No i co? Widoki całkiem ładne. Od razu was muszę przeprosić, że grafika pewnie nie będzie miażdżąca. Nagrywam to na laptopie, także na pewno no szału nie będzie, jeśli chodzi o grafikę. Mam nadzieję, że nadrobimy to jakimiś innymi aspektami na tym kanale. No to się zobaczy. No co, mamy ładne widoczki, idziemy na wieżę, tutaj ktoś sobie leży, spoczywają chłopaki. Zachowaj spokój. Taki mam też zamiar. Klin kuźni, klin kuźni. To będzie potrzebne, żeby niszczyć te potwory, właściwie takie wieżyczki, które będą zadawać nam obrażenia. No zaraz zobaczycie zresztą wspaniały widok. Nie jest zły, powiem szczerze, że całkiem to ładnie wygląda. Dobra, ja tu muszę się z padem trochę pokłócić i idziemy po łańcuchu. W ogóle jest super pomysł z tym łańcuchem jako most. Naprawdę wygląda to ciekawie i nie wiem, szczerze powiedziawszy, sam słychać. Szczerze powiedziawszy, to te rozwiązania, ogólnie te DLC wydaje mi się troszkę, przynajmniej w mojej opinii, że będzie ciekawsze niżeli to, co wcześniej otrzymaliśmy od twórców. No i dobra, mamy pierwsze ognisko, także bez przeciwników do pierwszego ogniska. Zastanawiam się, jak się tam dostać. To jest jakieś koło.
W ogóle nagrywam na mikrofonie pojemnościowym i pewnie będę tego żałował, bo będzie słychać odgłosy z zewnątrz. Nie wiem, czy może nie skoczę sobie tutaj. Jest. W sumie mam ognisko, mam piórko. Aha, właśnie, jeszcze jedna ważna informacja. Gram w ten dodatek, właściwie w te DLC na NG+, czyli już raz się kończy grę, to od początku można nią zagrać na trudniejszym poziomie. I właśnie tak też to będzie wyglądać w tym przypadku. Już mi się wydaje, że źle zrobiłem. Że tam poszedłem tutaj, znaczy. Dobra, tam jest jakiś trup. Weźmy sobie to mocą ze starej narośli. O, głupie chyba. Się chyba zaraz cofnę. No to zobaczymy. No dobra, coś będzie jest. Ale tam nie chcę iść. <laughs> Wcale tam nie chcę iść. Wiecie co, ja się cofnę, piórko użyję. I się cofnę do ostatniego ogniska. Spróbujemy może ten, to tak standardowo jakoś po ludzku przejść. Dobra, to jest ta figurka. Ta figurka, okej. Jak widzicie na... Uważaj, ale to głośne. Widzicie, na moim magu starałem się dużo, bardzo w vitality, w wytrzymałość inwestować. Z tego względu, że mam bardzo lekką zbroję i no, łatwo może po prostu mój bohater paść przez to. Dobra, użyliśmy tych kamyków. Życia i co jest? Prawie spadłem. Zapomniałem w ogóle tej przepaści. Ten popiół w ogóle śmiesznie wygląda. Gdzieś tam spotkałem z opiniami, że to śnieg. W sumie się nie dziwię, bo naprawdę na popiół to tak średnio wygląda. Niby coś tam spada z ziemi, ale popiół wydaje mi się, że troszkę inny kolor jednak ma niż taki jasny biały, powiem tutaj chyba szarawy, no ale może ja się nie znam. Nie wiem. No dobra. Okej. Jestem w sumie w tym samym miejscu co byłem, czyli w sumie zmarnowałem tylko ten item, co zabija tą figurkę. Figurkę, wieżyczkę, nie wiem, no tego przeciwnika, co się nie rusza i z piromancji nas atakuje. No teraz nowy czar, w sumie kryształowa włócznia, wcześniej tego nie miałem, wymieniłem to za... Jestem ciekawy, jak to działa, w ogóle trzeba spać. Nie wiem. Myślę, że może być zabawnie.
W ogóle słychać jakieś szepty i to jest prawdopodobnie te szepty słychać jak mam do czynienia z tymi wrogami, którymi przed chwilą wyskoczył właśnie z tego popiołu, tutaj następny wyskakują. Zobaczymy, jak ten... No nie, niezbyt dobrze. No ale... Może. Zobaczymy, jak to będzie ciężko. Widziałem, że tu dużo ludzi zginęło. Czy mi się powiedział? O, i sobie zginąłem. No dobra, super. Pierwszy dead. W ogóle nie jest łatwo mówić jednocześnie i walczyć, powiem wam szczerze, że może stanowić pewnego rodzaju problem, ale mam nadzieję, że się szybko przyzwyczaję. Dobra, zmienimy sobie ten pierścień na... <clears throat> Znaczy, chcę spróbować może z tej broni, z tego miecza. Po prostu, dobra. To sobie przejdziemy z powrotem, już nie będę chyba wycinał. Mogę, droga jest iście krótka, więc chyba nie ma sensu. Dobra, no. Spróbujemy może go teraz. Okej, no dwa ciosy jest, no to super. Więc ja myślę, że jednak tego miecza, no i chyba trzeba pobiec do nich po prostu jak najszybciej i zaspamować dwa razy. Myślę, że będzie najlepiej. Raz, dwa. Teraz szybko. Dobra, zdążyłem, świetnie. Oj, nie będę miał trzy. Tego nie miałem już, no. Boże, jak to się nazywa? Miałem. Chodzi mi oczywiście o wytrzymałość? Tak, bo się wytrzymałość to nazywa. No 17, no dużo, więc nie ma szału. Oj, czy coś słyszałem? Słyszałem. Te nóżki w ogóle mają takie. Śmiesznie w ogóle chodzą ci kolesie. Ale nie są trudni. W sumie widzę, że najlepszym sposobem jest po prostu podbiec do nich jak najszybciej. Zaspamować po prostu atakami, w moim przypadku przy tym mieczu, który posiadam, czyli to jest wielki miecz blasku księżyca na plus 5 obecnie mam. No to w moim przypadku wystarczy dwa razy uderzyć, więc myślę, że to nie jest dużo w sumie, prawda? Szczególnie, że to jest ten poziom Ten poziom wyższy, tak, to jest ten najniższy. Na Plusie, przypominam, gram. Więc myślę, że nie będzie, że ci przeciwnicy nie powinni mi sprawiać większego problemu. Ja tu zostawię napis. Przed tobą. Skarb. Skarb. Obiekty. Skarb to obiekt, tak. Skarb. Więc spróbujmy okrążanie. Coś takiego będzie. Chyba gdzieś było coś takiego jak okrążanie. Okrążanie. Sprawdzamy. Boże, ślepy jestem, nic nie widzę. Nie wiem, części ciała, no, gdzie ja tego w ogóle szukam. Istoty raczej też nie. Orientacja może. No. Jezu, nie wiem co tu dać. Odwaga. Jest trochę odwagi potrzeba, żeby wejść, ale... Wiecie co, ja po prostu... Dobra, ja tu nie będę stał 3 dni, ja przód zaznaczę i co bystry to się skapnie chyba, nie? Mam nadzieję, że się zorientuję, jakieś może oceny dostanę. A co to mamy tutaj? Skarb. Kosa plus 7. No, może być kosa plus 7. Tak nie będzie, nie będę tego pewnie używał, ale warto mieć jakąś tam kolekcję w bagażniku. Pryzmat razy 10. Pełno skrzyń. Ogólnie no psucie się sprzęt. Tak. Ktoś tu psuje mi sprzęt. Ja się boję tu zejść, nie pamiętam co to było. No, przeciwników to sporo. Jest ta wieżyczka. Czy tam? Czemu muszę iść, czy nie było jakiejś innej drogi w ogóle? Tak sobie. A, skrzynia w ogóle. <laughs> Okej. Okay. Sztaba tytanitu. Przede wszystkim to jest psucie sprzętu. Nie wiem, że to ten wróg z tą wieżyczką może on takiego typu ataki stosuje. No dobra, on mnie zauważył, to super. Super dlatego, że ja sobie dobrze po prostu... O cholera, proszę.
Udało się. Starczy, warto naprawdę korzystać, to jest super sprawa. Dobra, szybko tego klina użyję, bo mnie tu zaraz... No. Ha, patrzcie, nic mi nie może zrobić. Jestem w trakcie. Trochę podobnie jak na plecy się... No, coś mi tak. O Jezus Maria, nie. Tego to nie chciałem dopuścić. No dobra, o Jezus. Raz, dwa, świetnie. Ten nie żyje i super. Czyli mam szybszy atak niż on. Ma, no to ogólnie to nic problemu. Użyję sobie gitarki Estusa. I znowu dusza Natalii, tak? Damy popioły, nawet nie przeczytałem. Sorry, że tak szybko wszystko <laughs> robię, to jest z przyzwyczajenia. O Jezus. O, i zaraz ginę. Albo i nie. Dobra, może się uda przeżyć. Szybko. Raz, dwa. I tak. O, ale spam. Dobra, świetnie. A tak, ty już nie żyjesz. A ty będziesz leżał. Dobra, nie są oni super trudni jacyś. No. Jak już zaspamują, to jest problem, ale to nic, ale <laughs> wracając jeszcze do tego, co mówiłem, ale to właściwie w większości przypadków Dark Souls mi się wydaje, że jak już się po prostu mobek dopadnie, no to nie jest zbyt przyjaznym po prostu przeciwnikiem. No dobra, znowu to ten. Do tego spróbuję podbiec i go szybko właśnie w ten sposób załatwić. No i to jest chyba najlepszy sposób i też chyba go polecam w sumie wam, żeby w ten sposób <clears throat> z nimi walczyć. Nie wiem, czy magii będę używał, wiem, że niedługo zbliży się taki większy przeciwnik, który może troszkę problemów sprawić. Więc może tam położyłem sobie czarów, żeby jakoś na dystans rozwalić. No mam jeszcze jakby co. Co ja mam? No i mam jakby co jeszcze łuk, którym też od czasu do czasu się w sumie posługuję. Jeśli nie chcę specjalnie w zwarciu walczyć. Strzał mam dużo, także nie jest mi specjalnie, że dobra, tu jest pułapka z tego co pamiętam. O, bo przedmioty ukryte, no proszę. Tylko stary kamień trzeba to rozwalać koniecznie. Dobra, już słyszę, że on to wstaje, więc ja ciach i ciach, on sobie spada. No i co my tu mamy?
No, bałem, że spadnę. No i co, udało się ich właściwie załatwić <clears throat> bez problemu. No i dać, ale to jest napisane. Czy to wspaniały widok. Ocenimy sobie. Gościu ma. No nie jest zły, bo jak mówiłem, ja na lapu gram. A to jest użyteczna ściana, więc nie może zostawię wiadomość, bo to jest mniej wiadomości, nie? Bo to jest ten NG+, a większość na pewno w ten dodatek gra. Postawię tam. No to nie ten większość dodatek, większość osób w ten dodatek gra na zwykłym poziomie. Więc pewnie dużo tu nie będzie tych wiadomości od graczy. Służę. Wiedziałem wcześniej, nie? Że to jest ciekawe. Dobra, chodźmy tu, zobaczymy, co to jest. Skrzynia. Nie ma nic niepokojącego, można otwierać. Naczynie dusz. Okej. A jeszcze druga skrzynia, jakiej wcześniej nie zauważyłem. Tutaj z kolei mamy stary, rozjarzony klejnot życia i zwiędłe zioło zmierzchu. Dobra. Fajnie, ale trzeba iść dalej, nie? Tym pseudo popiele popiołu. Jeśli niedługo powinno być chyba ognisko, jeśli czy tam twardy łowca, to... Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Zaraz zobaczycie zresztą. Tutaj są tacy kolesie śmieszni z beczkami. No i ogólnie rzecz biorąc, <clears throat> jak oni wejdą w ten ogień, bo zobaczcie, oni w ogóle nas nie atakują, nie? O, <laughs> właśnie. Tak to się może skończyć. Oni w ogóle nie atakują, tylko sobie biegają z tymi beczkami. No i ogień powoduje natychmiastowy zapłon w ich przypadku. Nie wiem, czy to... Aha, dobra, to nic nie ma chyba. To w ogóle ta sama figurka, co Co w tej lokacji, gdzie jest ten ogień wszędzie, Boże, zapomniałem jak się nazywa, nie będę już czarował, kombinował jak on się nazywa. Dobra, to jest ten koleś, o Boże, z łukiem, no, on łuku lata w ogóle. Koleś bardzo śmieszny cios robi z tego, co widziałem. Okej, ci są, patrzcie. Ale pewnie... O, dobrze, to nic nie jest. Zobaczymy, co on w ogóle. On tak śmiesznie atakuje, bo on się przewraca. Dużo życia bardzo ma. No ale udało się. No idź to tam. Świetnie. Brawa dla mnie za unik. No, czyli go brak. Czy tam coś było w ogóle? Dobra. Są jakieś są. Może coś mądrego. Spróbuj przewrót i zwycięstwo. Może to jakaś zwolniejsza ściana jest? Czy coś takiego? Może chodzi o to, że wtedy wybuch nie może ominąć, że tak powiem. No dobra, jesteśmy. To nie w ogóle sprawnie to idzie. Ogień, ogień. Dobra, zobaczymy. Schodzimy na dół. Dobra, tu jest jeden. Jego na razie nie widzę. Ale znając życie zaraz coś wyskoczy. W ogóle jakoś można... Boże, no to... Co za kalectwo. Dobra, nieważne. Proszę, jak pięknie prowadził cios z obrotu, jak Chuck Norris. Chciałem przeczytać, no ale w sumie czy tutaj coś może być? Zaraz powinno być w ogóle ognisko i myślę, że tam zakończę ten odcinek. Piszcie w komentarzach jakby co wam się podoba, co się nie podoba, co zmienić, co dodać. Ten tu mnie chce zabić, ale mu się to no, pewnie nie uda. Tak mówię, nie uda mu się. Wiwat dla coś. On czymś na pewno nie jest mimik na szczęście. Dobra, to sobie otworzymy. Cestus plus 8. Dobrze. Jeśli ktoś używa Cestusa, to przynajmniej nie musi ulepszać od zera. Od razu dostaje gotowy produkt. O, ognisko w prawo. No i jest prawo. Ognisko. Dobra, myślę, że ja sobie siądę na tym ognisku. Na tym ognisku, przy ognisku, żeby zregenerować się. No i chyba zakończę na tym ten odcinek. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie, jeśli ktoś to w ogóle ogląda. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć.